Aby lepiej zrozumieć zasadę przewodnictwa elektrycznego i w ogóle wiele różnych aspektów związanych z elektroniką, no musimy poznać takie podstawy budowy materii, czyli jak zbudowane są na przykład przewodnik, czy jakieś inne elementy elektroniczne. Teraz zobaczymy sobie, jak właśnie zbudowana jest taka, powiedzmy, że najmniejsza cząstka materii, czyli atom. No jak mamy tutaj w opisie każdy przedmiot, rzecz, roślina czy zwierzę, nawet my, ludzie, zbudowani jesteśmy z atomów różnych pierwiastków. Jeżeli chodzi o pierwiastki, zaraz sobie to nakreślimy, czym są i tak dalej. Możemy powiedzieć, że atom to bardzo mały element budulcowy każdej materii, która istnieje w naszym świecie, czy wszechświecie nawet. Atom składa się z jądra, czyli tak jak mamy tutaj po środku, tak, to wewnątrz to jest właśnie jądro i ono jest zbudowane, jak widzimy, z neutronów i z protonów. Akurat w tym modelu mamy jądro czy atom zbudowany z trzech protonów i trzech neutronów. No i zauważcie, że też mamy trzy elektrony. Zazwyczaj jądro zbudowane jest z takiej samej ilości protonów i neutronów, ale nie zawsze. Tak, czasami tych neutronów może być więcej, ale w takim podstawowym modelu atomu powiedzmy, że jest ich tyle samo, ale bezwzględnie w takim naturalnym stanie ilość elektronów będzie taka sama jak ilość protonów, tak? Czyli tutaj mamy protony dodatnio naładowane i wokół tego jądra krążą sobie elektrony ujemnie naładowane, no i zawsze będzie ich tyle samo. Oczywiście w naturalnym stanie, ponieważ w pewnych okolicznościach będziemy chcieli właśnie te elektrony oderwać od tego atomu, tak żeby przewodziły prąd elektryczny. Zobaczcie, że wokół tego atomu, czy jądra, mamy pierwszą powłokę elektronową, na której są dwa elektrony, a następnie mamy drugą powłokę, na której jest jeden elektron. To oczywiście nie jest standard, to jest y, przykład takiego atomu z trzema protonami. Zaraz sobie zobaczymy, co to jest za pierwiastek, ale różne pierwiastki będą miały różną budowę atomu. No i takim podstawowym pierwiastkiem, który używamy w elektronice, jest miedź na przykład, tak? Bo ona jest bardzo dobrym przewodnikiem i jej najczęściej używamy. No ale zaraz Wam pokażę, że miedź byłaby dużo bardziej skomplikowana, żeby ją tutaj narysować. Dlatego też wybrałem no taki atom tylko z trzema protonami i elektronami, żeby było łatwiej to zrozumieć. Oczywiście takiego pierwiastka byśmy nie użyli <laughs> w naszych układach elektronicznych, ale to nie ma znaczenia.
Jeżeli chodzi właśnie o tą ostatnią powłokę, nazywamy ją powłoką walencyjną i elektrony, które na niej są, też są elektronami walencyjnymi i to właśnie one najczęściej biorą udział w reakcjach chemicznych, no i też są odpowiedzialne właśnie za przepływ prądu. Neutrony, te brązowe tutaj, nie mają żadnego ładunku, jak widzicie. Protony są naładowane dodatnio, a elektrony niosą ładunek ujemny. I w normalnym stanie atom jako całość ma ładunek obojętny, ponieważ mamy tyle samo elektronów co protonów. Czyli jak mamy trzy dodatnie i trzy ujemne, to one się jakby równoważą, no i wtedy cały atom jest obojętny. Spójrzmy sobie teraz, czym w ogóle są te pierwiastki. I tu jest taka tabela nazywana układem okresowym pierwiastków. I tu są wszystkie pierwiastki, które zostały odkryte do tej pory, ponieważ zapewne kiedyś jeszcze zostaną odkryte jakieś inne i zostaną dodane do tej tablicy. No i zobaczcie, takim pierwszym pierwiastkiem, czyli pierwiastkiem, który ma tylko jeden proton, jeden elektron, jest wodór. Później mamy z dwójeczką hel, to są gazy, później mamy lit, to jest właśnie ten model, który przedstawiłem Wam przed chwilą. Jego nie używamy w elektronice. No i sobie lecimy dalej, dalej. Tutaj mamy węgiel pod szóstką, tak? Czyli węgiel będzie miał sześć protonów i sześć elektronów. No i lecimy sobie aż do miedzi. Miedź jest tutaj C U. I zobaczcie, ona ma numer, liczbę atomową dwadzieścia dziewięć, czyli jeżeli chcielibyśmy narysować atom miedzi, to musielibyśmy tutaj narysować aż dwadzieścia dziewięć neutronów, protonów i dwadzieścia dziewięć elektronów, które oczywiście będą miały więcej tych powłok, więc no, model takiego atomu byłby dużo bardziej skomplikowany, no i trudniejszy do, do narysowania. Oczywiście to nie jest jakaś fizyka kwantowa, można by było to łatwo zrobić. No i tak wygląda właśnie układ okresowy pierwiastków, gdzie mamy te wszystkie pierwiastki, które tworzą nasz wszechświat. A może spójrzmy sobie jeszcze, jak w ogóle człowiek jest zbudowany. Zobaczcie, tu mamy narysowanego człowieka i na dole chyba pieska czy kotka, kotek chyba. No i zauważcie, że w połowie ponad sześćdziesiąt pięć procent jesteśmy zbudowani z tlenu. To nie jest sam tlen, którym oddychamy, tylko to jest tlen, który bierze udział w różnych związkach chemicznych, tak? No ale ogólnie jako sam pierwiastek tlen to wagowo wychodzi to sześćdziesiąt pięć procent. Później mamy węgiel, później wodór, azot i jakieś inne. Więc zobaczcie, niby jesteśmy żywymi organizmami, a tak naprawdę składamy się z tych pierwiastków, które gdzieś tam spotykamy w przyrodzie w zupełnie innym jakby stadium, tak? W innej formie. Tlen, który oddychamy, węgiel, którym, nie wiem, na przykład niektórzy palą w piecu czy rysują na kartce, wodór, który znajduje się nieraz w butlach i który też może być wybuchowy. Oczywiście tlen też jest bardzo wybuchowy.
Ale to też nie ma znaczenia. Azot to też gaz, który jest w powietrzu, więc zobaczcie, tak naprawdę zbudowani jesteśmy z takich podstawowych pierwiastków. Tak samo jest tutaj z innymi zwierzętami. Tlen, węgiel, wodór, azot i inne. Prawie, no w sumie w tej samej proporcji dokładnie, zauważcie. No i tak to wygląda. No, na przykład jakieś elementy plastikowe, które mamy obok siebie, nie wiem, jakiś ołówek plastikowy będzie się składał z atomów węgla, wodoru, tlenu też, tak? To będą jakieś różne tam właśnie węglowodory. No to pełno różnych przedmiotów, które spotykamy obok siebie, właśnie składają się z tych pierwotnych pierwiastków, a pierwiastek jest zlepką właśnie takich małych atomów, które wyglądają w ten sposób. Dlaczego o tym mówimy? Jest to bardzo ważne właśnie ze względu na elektryczność, ponieważ te protony i elektrony rozdzielają się, czyli atom danego pierwiastka, na przykład miedzi, potrafi się separować po to, żeby elektrony mogły przeskakiwać na inny atom, niosąc ten ładunek ujemny. No i właśnie dzięki temu mamy zjawisko przepływu prądu elektrycznego, tak? Ale jeszcze do tego wrócimy. Ważne, żeby zapamiętać na tą chwilę, że każda materia, każda rzecz, którą widzimy wokół siebie, składa się właśnie z takich małych atomów, które składają się z protonów i elektronów. Neutrony pomijamy, ponieważ one, jeżeli chodzi o przewodnictwo elektryczne, za bardzo nie są nam do niczego potrzebne. Najbardziej skupiamy się wokół elektronów, ponieważ to one właśnie niosą ten ładunek elektryczny ujemny, który przepływa w tych naszych przewodach elektronicznych, które będziemy tworzyć.